Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bero, a w dzisiejszym odcinku robimy sobie stację kolejową. Tak, dobrze słyszeliście, stację kolejową. Jak na razie już przygotowałem perony i perony. Bardzo ładnie i taki napis mamy. No tu muszę jednak... O, Berowice. To będzie nasza stacja. Jeszcze sobie weźmiemy trochę kamienia, żeby zrobić most. I będzie to się ciągnęło do na przykład Berowic 2.0, czyli tam, gdzie będzie na przykład ten, jak to się mówiło, nasza baza tajemna. Jeśli na przykład coś, jakieś dziwne istota wejdzie na nasz serwer i będzie zaczynać niszczyć na przykład nasze miasto, to pojedziemy się pociągiem lub tą kolejką, na przykład do Berowic 2.0, tam będziemy różne rzeczy robić. Dobra, mamy tutaj zrobimy taki hamulec. Tu będzie taki hamulec. Przygotuję sobie ten miejsce, gdzie będzie ten redstone stał. O. Yo, da się, da się. Bo to tutaj było, tak? No tak, to było tutaj. W naszym dzisiejszym filmie będziemy budować stację metra i most. To jest oczywiście miasto Berowice, czyli moje tak już oficjalne miasto, oficjalna wioska. Też robimy sobie most. A, my też chyba potrzebujemy kilofa, którego niestety ekwipunku nie mamy. Zasubskrybujcie mnie kanał, bo na pół tysiąca subskrypcji robię mega specjal. No i warto subskrybować, bo też będą mocne odcinki. No i za niedługo też będzie mój drugi kanał BERO_pl, gdzie będą tam różne rzeczy. Tutaj będzie takie, no, większość Minecraft. Dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Już mam mało.
O, i ładnie to się prezentuje, słuchajcie. Dobra. Teraz bierzemy sobie to coś. Kolejny kamień. Taki no, z dolnych rejonów. O, tak. Dobrze. Bardzo dobrze. Nie. Ach, kurde. A, jest. No i mamy. No dobra. Trzeba to jeszcze tutaj te... No trzeba tutaj oszczędzać te tory, bo ten i tutaj będzie żeby jeszcze starczyło. Ale pewnie mi wystarczy, bo mam naprawdę, naprawdę dużo tego. Dużo. Jezu, nie. Dobra, to tu będzie ten redstone. Redstone. Jak wydobyłem w ogóle redstone, to tutaj jest ten kopalnia. Znalazłem tam naprawdę dużo surowców. No i brakuje mi jednego. I tutaj możemy... I tory muszą jeszcze mi wystarczyć, no. Potrzebuję jakichś znajomych, żeby tutaj mógłbym... W ogóle jak się prezentuje ten pociąg? Wejdziemy tutaj. Co nie? Jedziemy. Bo jedziemy, jedziemy. Jedziemy sobie. Jak to wygląda? Nie zatrzymujemy się, wychodzimy i nara. Dobra. Tutaj nie stawiamy żadnych redstone'ów, bo to jest taki tor hamulecowy, znaczy taki, który hamuje pociąg. A, dobrze. Pyk, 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 pyk i pyk. I tyle wystarczy. I tutaj planuję zrobić też jeszcze plażę. Będzie jeziorko, w którym będą ludzie pływać. O, nie wystarczy mi. A może jest tak już sobie w PDF. O.
Tego się spodziewałem. Naprawdę. Dobra. No to lecimy, lecimy. O, i tam jeszcze jest opuszczony portal, no tak. Czy to jest ten, to spada? Pewnie tak, ale zobaczmy. Nie, nie spada. A to bierzemy. Będzie taki byle jaki most. Może, że będzie mostem. Jezu, jak to dziwnie brzmiało. Będzie... No muszę wydobyć naprawdę bardzo dużo surowców, ale ja nie chcę tak po samemu to już to robić, bo trochę jestem ze mnie cykor, ale... Jezus. Słuchajcie, no... No, muszę mieć jakichś znajomych, bo tak grać sam to przesada. Znaczy, no, nie przesada, ale no nudzi mi się samemu na Berowicach. Tak sobie gram. I tu będzie właśnie zakręt w tamtą stronę. No, zobaczmy, jak to wygląda. Mogę w sumie wskoczyć. Zobaczmy, jak to wygląda. Ej, fajnie wygląda. Fajnie. Tylko trzeba jeszcze ten oświetlić, tak jak jeśli był ktoś w Warszawie, to nad Wisłą były takie mosty i odświetlały w nocą. Więc tam my też tak zrobimy. Mamy, mamy, mamy. Bez przesady. Mamy, mamy pochodnie. I czas na oświetlanie mostu. Jeśli w ogóle taki filmik zrobimy z metrem. Będzie taki, no, nie aż taki długi. Może tak po jednym. Żeby wystarczyło jeszcze pochodni. Tutaj, pyk. Jeszcze po drugiej stronie, bo tyk, pyk, pyk. Idealnie, pyk, pyk, pyk. No i jeszcze chciałem coś jeszcze powiedzieć na temat tych moich surowców. Jeśli by ktoś nie wiedział. Jeszcze tutaj sobie ozdobimy tak. O.
Napiszcie w komentarzu, jak to wygląda, bo moim zdaniem wygląda to perfekcyjnie, jak na survival. Nie, nie, ładnie wygląda. Tak bardzo ładnie, starannie. To są takie schody. Napiszcie w komentarzu od 1 do 10, jak to wygląda. Stacja. No i możecie też może most. Ja taki jeszcze taki na dodatkowo, to ja dzisiaj miałem szczepienie. Mam szczepienie dzisiaj. Ale dzisiaj było fajnie. Trochę się obawiałem tego szczepienia. Trochę się bałem. Ale dałem radę. Nic mi nic nie jest, jest wszystko gra, jest wszystko okej. Jeszcze żyję, słuchajcie, jeszcze żyję. No hejterzy pewnie teraz płaczą, że ja jeszcze żyję. Hehe. A nie no, bez przesady, słuchajcie. Jeszcze żyję. Znaczy nie jest okej, jest okej, jest okej, jak na razie. Nie wiem, czy będzie mi boleć ta ręka, lewa ręka, bo jestem praworęczny. O tutaj, o, to będzie idealnie, idealnie. Patrz jak to. Takie na powitanie. Świeczki. Nie no, może trochę przesada. No to do te końcówki. Tak, będzie tylko na końcówki. Dobra, jest. No, moim zdaniem od 1 do 10 to... A, tutaj nie. To tutaj tak i tak. Moim zdaniem ta stacja wygląda tak na 8 na 10. 8 na 10. Nie jest aż taka cool. Jest tak pod... Jest tak schowana, jakby zakopana, co nie? Ta stacja. Ale moim zdaniem 8 na 10 to jest bardzo dobry wynik. Nie wiem jak wy, ale pewnie by dacie 100 na 10 albo niektórzy 0 na 10. Ale moim zdaniem, no ale to są wasze zdania. No jest 8 na 10. Jeszcze skręcimy ten most. Znaczy, po co mi ten miecz w budowaniu metra? Znaczy, jakiego metra? Metro jest pod ziemią. Pociągu, tak kolejkę. Albo dlatego, że nie, jak gram sobie samodzielnie, co nie Minecrafta, tak sam, bez nagrywania, to byli pillagerzy. Pillagerzy, tak, byli i trzy. Jeden stał na dachu stacji, a jedno obok. I dwóch obok. No i zabiłem jednego, ale jednego zabiłem, ale dwóch jeszcze zostało. Więc tak sobie pomyślałem, że może na jednym odcinku zrobimy coś takiego, najazd na pillagerów. Uuu, to może wam się spodoba.
Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu. Będę na bieżąco patrzył, co wy tam piszecie. No dobra. Mamy zakręt i może tak na samodzielnie sobie będę szukał tego. Strefę pillagerów. Jeszcze coś zobaczycie, to w ogóle jest wyspą. Czy mój świat to tak naprawdę wielka wyspa? No myślę, że tak. Myślę, że moje miasto to ja tak naprawdę wyspa. Taka jedna bardzo duża wyspa. Ale myślę, że nie. Może na innej wyspie zrobimy te Berowice 2.0. Ale no... Już 13 minut trwa. Zobaczmy, czy to w ogóle takie naprawdę to moje miasto, bo tutaj to moje miasto to tak naprawdę wielka, duża wyspa. Więc okrążymy sobie. No i bardzo bym chciał, żeby mieć to był tak coś takiego, żebym można by zrobić zbrojkę. Ale niestety Moczak się nie zgodził. No szkoda, ale fajny pomysł. Sztos, tak jest! Żelazo! Akurat! Na pociągi. Jest! Mamy żelazo. Podczas drogi, czy zobaczyć, czy to w ogóle jest jakaś wyspa? No, pewnie tak, to jest wyspa. Pewnie to jest wyspa, słuchajcie. No co te krzyże robią? A, to nie jest krzyż, dobra. Dobra. Tak, to jest wielka wyspa. Oj, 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 oj. No to fajnie. To jest, tak naprawdę moje miasto to tak naprawdę wyspa. Ale wyspa jest ciekawa też, jak można to zauważyć. Tak, to jest wyspa. To jest taka wysepka, Boże, no nie. Au. Tak, to jest wyspa. Fajnie. Spoko. Bo to dlatego jest mniej zwierząt. Jak ja bardzo potrzebuję jeść. Dlatego mało jest tych zwierząt. Za niedługo kończymy, bo żeby szybciej się załadowało, żebyście mieli co oglądać. No tak. Teraz mi do pół tysiąca brakuje nie wiem, z 16 subskrypcji, więc jeśli w tym odcinku dobijecie właśnie pół tysiąca subskrypcji albo nie, łapki może. Łapki w górę, czy ile tych łapek w górę? Może 20, bo tak jest bardzo, bardzo dużo jest, więc dobijcie 20 łapek w górę, to ja robię filmik, gdzie będziemy próbować zrobić najazd na pillagerów, tak. Nie jestem aż taki nie jestem aż taki tryhardem, ale spróbujemy. Weźmiemy najpotrzebniejsze rzeczy. Jeszcze chciałam wam pokazać ten, gdzie są moje surowce. Ale żeby... Czasami będę no albo nie wiem. No pokażę miejsce, gdzie ja chowam surowce. Tak, gdzie ja chowam surowce. Tak jak jeden diament, emeraldy, czy coś takiego, takie podobne te gesy. To ja wam pokażę, gdzie są moje surowce. I no może będzie ciekawie, ale myślę, że tak, to będzie ciekawe, to co ja wam pokażę. Zobaczmy. Idziemy do domu. I za niedługo muszę kończyć odcinek. Dobra, idziemy tutaj, co nie? Do mojego magazynu, który no jest całkiem fajny. I tutaj, gdy wykopię, mamy skrzynię. A co tam jest? Takie rzeczy. Diament, emeraldy, lazuryt, serce morza, potka, jakiś blok magmy, coś takiego, mapa skarbu i takie różne rzeczy. Więc to jest tak jakby tajemnica, jeśli... To jest tak jakby moja tajemnica. Naprawdę. Więc tutaj jest właśnie moje surowce, więc... A jeśli ktoś oczywiście ukradnie, to ja muszę zmienić jakieś inne miejsce. Albo może za magazynem lub gdzieś. Do zobaczenia, widzimy się w następnym odcinku. Myślę, że będzie, jeśli dobijecie, uwaga, 20 łapek w górę. No wiem, nie jest to za bardzo taka wow liczba, ale wiem, że dacie radę, bo was jest naprawdę bardzo dużo, jest prawie pół tysiąca. Więc jeśli dobijecie 20 łapek w górę, robimy najazd na pillagerów. Tak, to będzie mocny odcinek, więc polecam subskrybować. Do zobaczenia, tu mam maskę. Cześć! Na razie!